Chciałabym cię zapytać o coś podstawowego. I w sumie nie wiem, czy to jest trudne, czy łatwe pytanie. Gdzie zaczyna się, a gdzie kończy nauka?
To jest pytanie bardzo łatwe. Zresztą nie ma pytań trudnych albo, albo łatwych, no to odpowiedzi mogą być trudne <laughs> albo łatwe chyba, bo yy, jest, jest tak, jest, nauka zaczyna się wszędzie. Pod prysznicem, w tramwaju, na spacerze, yy, bo nauka się zaczyna tam, gdzie uczony czy naukowiec yy, zaczyna myśleć o czymś i można nawet się zacząć, kiedy uczony rozmawia z młodą dziennikarką, która mu zadaje pytanie i nagle sobie myśli, ach, przecież, przecież rzeczywiście, przecież coś w tym jest. Także nauka może zacząć wszędzie.
Młodą, młodą i bystrą.
Tak, oczywiście, tak, bystro. Bystro, chociaż, chociaż nawet, nawet czasami głupie pytania też mogą być, e, przyczynić się do, do, do powstania jakiejś teorii fizycznej.
Nie ma głupich pytań, zawsze mi tak mówiłeś.
<laughs> Dobrze, dobrze, tak. Gdzie się kończy? Mogę powiedzieć, gdzie powinna się kończyć i gdzie do niedawna się kończyła. Kończyła się na obserwacji i doświadczeniu przyrody przez, przez teorię.
No jakiejś weryfikacji, nie?
Tak, to jest weryfikacja. Ka- każdą teorię, każdą, każdą hipotezę, bo jak już jest teoria, to znaczy, że już jest weryfikowana, należy poddać kryterium doświadczalnemu. Teoria bez, bez potwierdzenia doświadczalnego czy obserwacyjnego jest, nie jest teorią fizyczną, tylko jest teorią matematyczną. I tu powinna się kończyć. Niestety y, ostatnio, ponieważ jest wspaniała zresztą skądinąd teoria zwana teorią strun, która ma mnóstwo zalet, ale jedną ważną wadę, że nie jest potwierdzona i nie jest potwierdzalna, nie wiem, tak można powiedzieć, nigdy się jej nie da potwierdzić doświadczalnie, przynajmniej nie wiadomo w tej chwili, jak ją potwierdzić doświadczalnie, to ona przestaje być teorią fizyczną z punktu widzenia tradycyjnego, ale są ludzie, i to bardzo wybitni, którzy uważają, że teraz nastała epoka post, nauki posteksperymentalnej, a może postnauki posteksperymentalnej, ja bym tak powiedział, jeżeli już, że polega na tym, że ponieważ nie można potwierdzić teorii eksperymentalnie, ale z drugiej strony ona jest tak piękna i tak elegancka i tak, no wygląda na to, że ona musi być prawdziwa, prawda? No przecież widać, widać, że to, że to jest takie wspaniałe i rzeczywiście, ja, jak mówiłem, nie znam się na, na teorii strun, ale, ale rzeczywiście wygląda wspaniale. Tylko że to jest, dla mnie to przestaje być nauka, bo
Ale momencik, momencik, czy ty w tym momencie mówisz, że teoria strun już nie jest nauką? Twoim zdaniem?
Znaczy, nie jest nauką przyrodniczą, jest matematyką, jest, jest teorią matematyczną, to wspaniałą może, ale, ale ja mówię o nauce przyrodniczej, czyli, czyli o czymś. Nie wiem, czy teoria strun, i nikt tego nie wie, opisuje rzeczywiście świat rzeczywisty.
Ty się, to ty się chyba strasznie narażasz kolegom i koleżankom.
Bo nie możemy tego sprawdzić. Ale absolutnie nie. No przecież to, to w ogóle jest, mi się wydaje, że większość fizyków tak sądzi, a, a ci, którzy, którzy są y, strunowcami, doskonale wiedzą, y, co ja myślę, zresztą akurat oni się tym nie przejmują, ale dwóch moich kolegów, jak piszemy w mojej książce, bardzo wybitnych kosmologów, opublikowało nawet artykuł protestujący w pewnym sensie przeciwko tej posteksperymentalnej nauce. Także zresztą nauka i działanie w nauce polega na tym, żeby się narażać. Na tym to ma polegać. A tu niestety z tą teorią strun wygląda na to, że postuluje się powstanie jakiegoś biura politycznego, które będzie decydowało, decydowało o tym, jaka teoria jest prawdziwa, a jaka nie, bazując się na jej pięknie. Będzie, będzie taka, taka, takie, takie, takie jury, jak, jak, jak w konkursie, nie wiem, tańca, czy, czy, czy jakichś zawodach olimpijskich na tańca na lodzie, czy coś takiego. Będzie się punkty przyznawało.
Więcej naszych rozmów znajdziesz w książce Kłopoty z Eureką. O co kłócą się fizycy, wydanej przez wydawnictwo Copernicus Center Press. Polecamy się.